Hej, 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 tutaj Elixon i dzisiaj Impostor, a konkretnie Blackmailer. Ta gierka pochodzi z tak jakby z publicznego lobby, chociaż tak nie do końca, bo są to, jak widzicie, osoby z ekipy, ale po prostu to było to otwarte lobby na publicznym voice, tym voice chacie, wiecie. Tak czy siak, no gierka wyszła całkiem ciekawie, graliśmy wiadomo trochę luźniej, trochę bardziej for fun wtedy. Tutaj padł jakiś pierwszy frag od razu, ja mam też tarczę od medyka. No i teraz technicznie powinno być spotkanie, ale pozwolę je całe wyciąć, bo nic się z tego nie dowiedzieliśmy. I po prostu zacznijmy kolejną rundę. Więc tak, na spokojnie. Mam tarczę i w sumie jako impostor to jest dobra sytuacja, bo potencjalnie mogę jakąś rolę odstrzelić w przyszłości, a na razie jestem bezpieczny od neutrali albo jakichś nawet może szeryfów. Tutaj na wstępie oczywiście każdy się na razie trzyma razem i tak dalej, i tak dalej, ale no już tutaj kolega zga- mój zgasił światełka i nie wiem, czy kogoś zabiję w tej pierwszej rundzie. On widzę tutaj kogoś dziabnął, a ja chyba też kogoś dziabnę. Tak, i w sumie będzie też mega szybkie zgłoszenie znowu. Ten meeting, tym razem obejrzyjcie.
Dobra. Wiem, kto zabił. Jak ta osoba mnie odstrzeli, to jest niemiło. Ale chcę, żeby sobie pograła trochę ta osoba. Nie no.
A kto zabił?
Nie, nie powiem, coś powiem tylko, że je, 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 jeden, jeden z kontentowców.
No w sensie was nie, żył jeszcze dwie sekundy temu.
Kon- kontentowiec zabił.
Jeden z kontentowców. Mhm.
Ale nie będę wydawał, bo to niemiłe.
Kontentowiec, no to gratuluję, zamknąłeś mi do trze- trzech osób.
Umarł, czemu zabił? No.
Nie ja.
Poprawka, trzech.
Ja też nie. Ja też nie.
Skipujmy, skipujmy. Mówię.
Czyli premium.
Czyli wiesz, czyli wiesz, kto zabił, czyli wiesz, kto zabił, ale go nie zdradzisz.
No nie chcę, no bo to...
I w następnej rundzie zginie.
No czyli to premium, jak nie ja, nie Elixon.
Istnieje, co się stało z twoim nickiem?
Ja też nagrywam to twoje.
Acetylen.
Nie wiem, nudzi mi się.
Jak, jak coś, to Mojlo, Mojlo też nagrywa, żeby nie było, to nie.
I co się stało z nickiem z Ludwika?
Mojlo też nagrywa.
Każdy nagrywa.
Ups, ups, o nie, o nie, wydałem impostora, sorry, sorry.
Czekaj, Ludwik to nikt.
O dobrze.
Nie no, Ludwika nie ma to.
Ludwik tu jest? Nie.
Nie ma.
Nie. Kto?
<laughs> Oczywiście, no tutaj chyba zauważyliście, że nie graliśmy to w stu procentach na poważnie, bardziej trochę dla zabawy. No wiadomo, no jak gdyby ktoś zabił, to pewnie byśmy go rzucili, ale no nie mieli pewności i w sumie nie wiem, czy Wentyl wiedział, że to ja do końca, czy też nie, bo on bardzo szybko to ciało zgłosił i teoretycznie mógł mieć jakieś info, ale no na razie dostał blackmaila, więc nie powie w następnym spotkaniu no nic szczególnego. Pobiegłem to od was fejkować sobie taska i ponownie nie pamiętam w sumie, czy tutaj kogoś zabiłem, bo już dawno w sumie <laughs> zamontowałem te części, co teraz widzicie, a głos dokrywam znacznie później, więc nie pamiętam do końca, czy kogoś tutaj zabiję. Nawet nie wiem w sumie, co się będzie działo dalej, więc oglądamy, że tak powiem, razem z wami, ale chyba w ofisie kogoś dziabnę. Tak, już mi się przypomniało, zaraz przy wejściu do ofisa ktoś się tutaj trafi i dostanie kosę w plecy. Jest tutaj małe ciałko w adminie, no urocze. I tutaj pojawił się pan Istnieje z nickiem Acetylen i dostał bombę. Kręci się tutaj wentyl i chyba zaraz padnie zgłoszenie tego ciałka, dokładnie.
Co?
Uch!
O, e,
Chyba Arco, chyba Arco, bo tam dwie osoby, bo tam... W sumie nie wiem, co się stało.
Eee, bo ja mam Warlocka w sobie ja i nie zdąży mnie zabić. <laughs>
Czy ty się zdziwiłeś na samym początku meetingu, że przeżyłeś?
Nie, no w sumie też i patrząc na to, że padło k- dwa trupy zabite przez jedną osobę, bo się w nie wbił, to trochę się zdziwiłem.
No, właśnie idę sobie do office'a, wychodzę z office'a i widzę tam ciało tego, istnieje.
Mhm. Ciało ma jakieś trzy cztery sekundy, bo jestem w komunikacji.
Bo teraz ty, Matej, może powiedz.
No bo obok mnie jedna osoba, której już nie pamiętam, zabiła dwie osoby, ewentualnie to był jakiś dziki weteran.
A jak osoba zabiła dwie osoby, to ja bym ją wywalił, tylko wypadałoby ją wiedzieć, nie?
Przydałoby się.
Kto to był?
No właśnie próbuję sobie przypomnieć.
To drogą eliminacji.
Nie pamiętam.
No w sumie dobry pomysł.
To nie Zatia.
No, nie ja.
To nie follow.
Nie Shiru, nie Folop, ja też nie, bo jestem trochę dalej od laba.
Wenty, jesteś tam?
To kubek prędzej.
Ja jestem w adminie teraz.
A, no to ja byłem tym urokiem, no sorry, mój błąd, sorry, wybaczcie.
Czekaj, follow.
A, git, git.
Każdemu się zdarzy.
Co dajemy?
Skipa raczej.
Skipa.
Skip na czte- jak teraz cztery trupy padły?
Pod warunkiem, że mnie nie zabijecie, to skipa.
No a na kogo mamy dać, jak nic nie wiemy?
No ten kubek mi się wydaje, że
Ty dość połowicznie.
No, to chyba
No i teraz zauważcie, że Umatej nie pamięta, kto jest zabójcą dwóch osób, czyli tam jakieś warlockiem. No to najpewniej jest oczywiście Kubek, nasz kolega impostor, ale dla crewmate'ów nie jest to takie oczywiste. No i dla mnie to było też lekko sus, że Umatej jakby no nie pamiętał tego zabójcy, podczas gdy no powinien to pamiętać, bo ona zazwyczaj dobrze gra jako crewmate i pamięta zabójców i oskarża regularnie osoby, a nie, że zapomina, kto zabił, więc można to mieć na uwadze w wypadku jakichś tam dzikich ról. No i teraz natrafia się bardzo dobra okazja dać blackmaila i zabić. No, no odwrót, zabić i dać blackmaila drugiej osobie. Trafiło na Folopa, który zginął, Shiru dostał blackmaila. No i zgłoszenie.
O wow. E, proszę waszą lokalizację.
Simen.
To Siman.
Teraz jestem przy światłach.
E, ja jestem nad... Boże, pod storage'em, tak. Pod storage'em.
A ja jestem przy labie i to, co mówi Kubek, to się zgadzało.
No to kto? Kurde.
A gdzie ciało?
Gdzie jest trup?
E, koło dwa. Mm, Koło dwa wejścia.
O kurde, to trochę daleko.
I
Matej raczej tego nie zrobił. Mogę go oczyścić.
no mamy cztery osoby, co się potwierdzają. I zostaje niestety Elixon, Shiru.
Hmm.
Mm,
Ty.
I u Matej Warlock.
No,
Tak, oczywiście.
no to...
No tak.
Nie, ja u Mateja...
No to, no to skip.
Znaczy, no ja się w ogóle nie kręciłem w okolicach O dwa, więc...
No, no, to, no to skip chyba, co nie?
Skip?
Ej, ale tak nieironicznie, no to tak trochę nie, trochę nie skip.
Skip. E tam marudzisz o Maty. Nie umiesz się
Matej marudzi.
Ty Wenty czasem nie znasz jednego impostora? Albo neutrala? Bo mówiłeś to na początku.
E, nie znam, zapomniałem, mam demencję.
Bro,
Jezu.
<laughs> Pamięć o tej rybki mam.
Co wy gotujecie w tej grze, już naprawdę nie wiem.
Obiad.
Pogubiłem się.
Obiad, o, jest głodny.
Nie ma co.
Zjadłem taki smaczny obiad.
No i znowu skipnęliśmy, bo nie ma do końca pewności, kto może być tym zabijaką, czy to jestem ja, czy może Kubek, czy jednak Umatej troluje. Mógł to nawet być Wentyl albo Shiru, tak naprawdę każdy tutaj mógł to być, więc poszedł na razie skip. Ja oczywiście za Shiru tutaj pobiegłem, żeby dać mu blackmaila, no bo jednak on by mnie wydał jako <laughs> zabijaka, tak. I teraz polowałem tutaj, żeby zabić Polaka, bo Shiru i tak nie mógłby powiedzieć, że razem pobiegliśmy, bo po prostu miałby blackmaila, ale no naprawił ktoś tam światełka, przez co Shiru zgłosił przycisk i Polak przeżył.
Wow, guziczek, niesamowite.
Ja dostałem blackmaila, nie?
No.
No tak jak mówiłem.
No to...
Serio? To skip.
No to kto? A co, co?
Ja teraz naprawiłem światło, jak coś.
Shiru, co chciałeś powiedzieć?
Ja mam blackmaila.
Co?
On miał blackmaila.
Miał.
A on powiedział, że ma blackmaila i chyba nie skąd się, że dajmy tego blackmaila.
O Boże. Ej, bo nie.
Serio?
No czyli skip, no. Nie wiem, no.
No,
Nie skip,
Kubek by ktoś Kubek.
Ej, dawaj, dawajcie na Shiru, będzie śmiesznie. Nawet za nie muszę powiedzieć.
Nie, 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 nie.
Egzekor.
A to, to albo, albo na kubka dajmy, co nie?
Zekujmy tego blackmaila, może.
E, ja jestem blackmailerem jak coś.
A spoko, dobra.
No
Ewentualnie Umat jest z dwubiegunowością.
To-
Ma Warlocka i, i Blackmailera.
<laughs> Dosłownie.
Lipton wyszedł.
Mówię wam, tak będzie.
Mm, Nieźle, nie będzie już robić.
Lipton. Kurde.
Anyway, skupmy się, kto może być tym śmiesznym
Nie, ludzi
Ty Umaty, ty Umaty.
blackmailerem. Co?
Właściwie Umaty nie pamięta, kto zabił, nie?
Dosłownie, no bo widać, że jest trollowanie.
Ale później-
Ty też nie pamiętasz, Wenty, kto zabił.
Ja pamiętam, ale nie powiem wam.
Właśnie.
Też do tego skipa, a przecież zgłosił.
Nie no, mi się wydaje, że to Kubek mógł zabić, ale no nie wiem.
Blackmailera. Nie widzę.
Dobra, to jednak nie Umatej, może jednak Zatię możemy walić.
Ale bardziej bym sugerował y, Kubka niż
Ja bym dał na Zatię, let's go.
Ja na Wentego.
Wenty, czemu chcesz na Zatię? A Zatię czemu chcesz Wentyla?
Y,
Co ja wam
Zostawcie się, po co się wywalać.
Ale zaraz, to w końcu kto?
E,
Nie wiem.
Właśnie się pogubiłem.
Zatia, Zatia.
Wenti.
Nie, nie ja.
Czemu
Nie wiem, w ogóle oskarżacie mnie, Ventiego i, i Zatię.
Went, nie, no jest, to jest y, nie i, to jest...
Venti, Venti.
Czyli tak Wentyl dał na Zatię, Zatia na Ventego.
Tak.
To co my teraz robimy?
Bo i to Nixon na osobę, która go zblackmailowała.
Tak.
A to ja wcześniej miałem głos.
Ej, w sumie,
O, fajnie.
Albo na skipa.
czekajcie, ja dałam...
Umatej Jester?
Ej, cicho, cicho,
Umatej Jester.
Nie, ale tak, fry, tak się teraz kapnąłem.
bądźcie chwilę. Bądźcie.
Wcześniej zagłosował na Wentyla, ktoś dał na mnie i było pięć skipów chyba.
Umatej Jester.
Ja mam teorię, mam teorię, mam teorię, bo ogólnie w poprzedniej, na poprzednim głosowaniu to ja dałam na Umateja oczywiście. Tak.
No
A, no, a, no, a czyli Blackmailer dał na mnie, dobra.
Ale, ale jeszcze jedna ciekawa rzecz jest. Jed-, jeden głos na Wentego.
A to stacja.
Nie skip.
To to
I to wygląda trochę jakby Shiru na niego głosował.
Ale nie wkurzajcie.
Kogo ty na Polak dałeś?
A przecież ja dałem na Wentego wtedy.
Dobra, randomowo.
Ale no no, gdzie no co wy kurde taka to skipa dał wtedy kurde Shiru, no.
No skipa dajcie, no po prostu.
Skip no, ludzie.
Nie ma duo Venti.
No nie.
Na, na,
Aha.
Aha.
na, na, <laughs>
Yy, co tu się odwala?
Jester?
na. Dzięki za wina.
A mam pytanie, jaki jest kod?
Żartowałem.
No i Venty oczywiście nie był tym jesterem, było, jak się okazuje, medykiem moim. A szczerze podejrzewałem wtedy, że to może być Astra medykiem moim, ale jednak to był Venty. Nie wiem w sumie czemu on wyleciał na tamtym spotkaniu, chyba po prostu crewmateci jakoś strollowali, głośnik źle myśleli, po prostu no Astra i Polak zagłosowali na Ventego, no i Umatej też. Ja z moim impostorem na pewno skipnęliśmy, no i generalnie <laughs> nie ma już z nami Ventego i wystarczy zabijać dalej. No łatwiej powiedzieć niż zrobić, bo jak tutaj są trzy osoby w adminie, w tym Shiru, Polak, no i Zatia oczywiście. Ja daję jak zwykle już blackmaila Shilo, e, Shirowi, przepraszam bardzo, a tam ci uciekli sobie do specimena. I ja tutaj pobiegłem w stronę elektryka, bo tam mój kolega impostor czekał, nie wiedzieć na co. No, chciałem pokazać, żebyśmy, że, żeby pobiegł ze mną. No i tutaj trafił się Umatej i uda mi się go zabić, bo zamknąłem mu drzwiczki. No i ja po chwili zgłaszam to ciało, bo bałem się tak szczerze, że zrobią taski.
Kto umarł? Umatej.
Gdzie jesteś, Polak?
Specimen, tam gdzie dwie inne osoby.
No, potwierdzam.
Zatia S trzysta.
No,
O,
Bo widać
gratulacje odkrycie.
niesamowite.
Wow.
Kubek, ty gdzie jesteś?
specimena.
Ej, bo
Znaczy przed wejściem.
Nie.
Przed wejściem.
nie no, wy mu znowu zblackmailowaliście? Wy mu znowu blackmaila daliście.
Czy Shiru może się odzywać, czy nie?
Chyba nie.
No dał na skipa, to logiczne, że nie może. Elixon.
Ale to raczej mam jednego impa.
Ogólnie nie wiem, czy Umatej mu nie dał, bo Umatej tak
Może?
A i
podbiegł, bo ja
Może.
ogólnie to możemy dać skipa i, i na taski w grze, bo ogólnie tu mało tasków zostało, jest jeden impo najprawdopodobniej.
Oczywiście to mi zostały najwięcej.
Ach.
No, można to skipnąć, zrobić szybko taski, bo padł tylko jeden kill teraz.
No, mi zostają taski.
I mamy jednego impa, więc... I to by tylko...
Którym jesteś ty.
To możemy skipnąć, bo jak jeden...
I w sumie jakby teraz arsonista wziął i dał detonate i wszystkich by to by było, oj, to by było ciekawie, naprawdę.
O Jezu.
Dobra, wystarczy tylko zabić, jest git. Udało się przekonać, że jest jeden impo. No i tak jak powiedział Elixon z przeszłości, udało się przekonać, że jest tylko jeden impostor i crewmateci sobie skipnęli, myśląc, że dokończą sobie taski, a tak naprawdę czeka ich porażka. Ja udałem się za Shiru, bo skoro już go cały czas mutowałem tym blackmailem, no to teraz trzeba go zabić. I tak naprawdę możemy już tylko odliczać sobie cooldown, bo ile naprawdę nie zrobię jakiegoś totalnego speedruna w te dziesięć sekund, to mamy po prostu idealną wygraną, no więc po prostu odliczajcie sobie i zobaczymy. No oczywiście musiało się udać i Shiru dostaje kosę w plecy.
Brawo,
Zrobiliście double killa, wcześniej robiąc double killa.
Wow.
Nie wiem, nie wiem, ja, ja mam giga szczęście. Ja widzę, jak Elixon zabija, Wentyl go broni. No dobra, nie wspomnę, bo się wydam. Co robię w następnej rundzie? Napotykam Elixona w, w ofisie.
Ale dalej nie rozumiem, czemu mnie waliliście, to nie.
Ja zadzwonię sobie
Ale Wentyl, właśnie nie wiem, ja dałem skipa na przykład, totalnie dziwne.
Ej, Elixon,
Nie wiem,
E, Elix
No i gierka wygrana. Udało się, myślę, dosyć spoko ją rozegrać. Były tam jakieś oskarżenia, ale jakoś ci crewmateci pomyśleli inaczej niż powinni i wywalali złe osoby w złych momentach i tak dalej. Istnieje był arsonistą, więc może to i dobrze, że umarł tak wcześnie, no bo jednak taki arsonista jest lekkim problemem i mógłby nas niechcący wydać lub wysadzić, jakby zrobił to kabum, ale na szczęście tak się nie stało. No i jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i subika, wpadajcie do innych osób z ekipy na ich kanały, bo robią naprawdę fajne filmy. No i do następnych filmików. Pa pa!